Już w najbliższy weekend czeka nas wielka charytatywna impreza, Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy. O tym, co będzie się działo w Chrzanowie, rozmawiamy z organizatorkami Dominiką Brożek i Jarką Tobiasz.
Witamy.
Co przewidzieliśmy w tym roku w Chrzanowie?
Jak co roku gramy nie tylko w niedzielę, ale także w sobotę. Jest imprez kilka sportowych, kilka koncertów, innych wydarzeń. Może zaczniemy w ogóle od tego, że w tym roku podczas 28. finału Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy zbieramy środki na dziecięcą medycynę zabiegową.
Zabiegową.
U nas w Chrzanowie zaczynamy w sobotę. Zaczynamy w sobotę na sportowo. Wszystkich miłośników biegania zapraszamy na parkrun o godzinie 9. O godzinie 16 w klubie Projekt A na ulicy Dobczyckiej odbędą się koncerty. Zagrają kapele punkowe, także dla miłośników tego gatunku nie lada gratka. A od 18 w klubie Stara Kotłownia przygotowaliśmy w tym roku coś innego, tego jeszcze u nas nie było. Będzie dyskoteka w stylu lat 80. i 90. Mamy taką cichą nadzieję, że impreza się przyjmie, że się spodoba, że goście, którzy na nią przyjdą, może pokuszą się o to, żeby się też przebrać w stroje z epoki. Zobaczymy.
Co natomiast w niedzielę?
A ja jeszcze wrócę troszeczkę do piątku, do dnia wcześniejszego. Chcę tylko powiedzieć, że jeszcze w liceum drugim odbędą się licytacje, odbędzie się kiermasz, wszystko będzie reprezentowane i prowadzone przez nauczycieli i uczniów z tamtejszego liceum. Także już zaczyna się dziać na dobrą zgodę w piątek. Jeżeli chodzi o sobotę, zapraszamy na...
W niedzielę.
A, niedziela!
<laughs>
<laughs> No tak, ja już jestem jedną nogą gdzieś tam przy tej niedzieli, więc w niedzielę zapraszamy na Plac Tysiąclecia od godziny 14. 14:20 zaczynają się występy naszych uczniów ze szkół oraz przedszkolaków chrzanowskich. Dalej, Dominika, co jest?
O 15 startujemy z muzyką na żywo. Przyjeżdża do nas ekipa z Bielska Pociąg Rock'n'Roll, który mam nadzieję wprowadzi nas w klimat tej imprezy bardzo pozytywnie. O godzinie 16 zagra dla nas ekipa z Krakowa 13 Dzielnica, po niej tajna lista, którą doskonale chyba wszyscy znamy, z Tomkiem Czuperem. O 18 zagra Damian Likus, no i o 19 mamy koncert dnia. Wystąpi zespół Komodo, który zasłynął m.in. z swojego remake'u piosenki z tych czasów, o których mówimy w przypadku dyskoteki, czyli lat 80. I Just Die in Your Arms Tonight, który cieszy się dość sporą popularnością, możemy go słyszeć w stacjach radiowych.
Także
Gdzie to wszystko się będzie działo?
Plac Tysiąclecia, koncerty.
tak, ja tutaj jeszcze zapraszam w międzyczasie na noworoczną praktykę jogi, która odbędzie się w liceum, poprowadzona będzie przez panią Justynę Szopę. W międzyczasie od godziny 10 będzie fajna, nowa też impreza na basenie. Rodzinne zawody na wesoło, także też gorąco zapraszam całe rodziny.
Następnie co będzie? Wejście na lodowisko za złotówkę tradycyjnie, także tutaj przez cały dzień.
Przez cały dzień. I w tym roku też mamy, zapraszamy Was do stadniny Koni Husaria na przejażdżki konne. W tym dniu każda przejażdżka jest za wrzut do puszki.
Oczywiście w międzyczasie jeszcze w naszym sztabie, który znajduje się w Domu Kultury Moksir w Chrzanowie, odbędą się dietetyczne porady. Projekt Zdrowie weźmie z nami w tym roku udział. Będzie też badanie wzroku doktora Marchewki, także zapraszamy gorąco.
Jeszcze to nie koniec, bo o czym zapomniałyśmy w zeszłym roku, ale w tym roku już pamiętamy, od 10 do 13 będzie można postrzelać na strzelnicy Loku Chrzanowskiej.
A no tak, ale w międzyczasie jest jeszcze Tipi Tipi. Zapraszamy najmłodszych i rodziców, którzy chcą oddać dzieciaczki pod opiekę na czas oglądania koncertów. Klubik Tipi Tipi mieści się przy ulicy Kadłubek, także od godziny 16:30 zapraszamy serdecznie.
W tym roku Moksir bardzo aktywnie włączył się w organizację finału i przygotował dla najmłodszych widzów spektakl Papuga ma gościa. Jest to spektakl teatralny dla najmłodszych właśnie, grany przez grupę teatralną Duża Scena. To o godzinie 12 na dużej scenie w Moksirze, a o 18 anielskie kolędowanie, koncert naszego chrzanowskiego Big Bandu moksirowskiego.
Także będzie się działo, jak widać.
Ilu wolontariuszy bierze udział w akcji?
Jeszcze jedno, słuchajcie, bo co roku jest pytanie, czy to będzie. Tak, to będzie. W tym roku też na hali sportowej będzie mecz klasycznie w Oldboyów Fablokowskich i Wisły Kraków.
O godzinie 16, tak?
O godzinie 16 mecz dnia, a od 14 na hali będzie turniej grup dziecięcych.
Rocznik 2012 tylko dodam. Pytałaś, ile będzie wolontariuszy. No w tym roku mamy troszkę więcej. I tak będzie to zawsze, jak zawsze mało. 110 osób zgłosiło się na mnie. Wszyscy niestety zostali przyjęci, ale zapraszamy osoby, które się nie dostały już na przyszły rok. W tym roku mamy wolontariuszy 110.
Ile udało się zebrać pieniędzy podczas ubiegłego finału?
Powiem tak, nieważna jest kwota, Ewuś, powiem tak. W tamtym roku ponad 85 tysięcy. W tym roku liczymy na każdą złotówkę. Nie każdy, mówię, nieważna jest kwota, wielkość kwoty, ważne są wielkie serca chrzanowian. To, że każdy przyjdzie, każdy zobaczy i każdy wspomoże.
Zatem zapraszamy.
Zapraszamy serdecznie.
Do zobaczenia.